Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu BMW Serii 7 o oznaczeniu 750i z 2016 roku. Zapraszam. Oznaczenie 50i, czyli mamy tutaj do czynienia z silnikiem 4.4 V8 o mocy 450 koni mechanicznych, współpracujący z 8-stopniową automatyczną skrzynią biegów oraz napędem na 4 koła X-Drive. Samochód jest dodatkowo w wersji BMW Individual, a kod lakieru tego samochodu to S34 Azurite Black. Jeżeli chodzi o wyposażenie tego samochodu, mamy tutaj oczywiście czujniki parkowania z przodu i z tyłu, kamery 360 stopni, reflektory laserowe, BMW Night Vision, szklany dach, system dostępu komfortowego oraz domykania drzwi. Piękna tapicerka w środku, tapicerka Individual Merino Carmel, nagłośnienie Harman Kardon. Przebieg naszego samochodu to 104 687 km. Kierownica regulowana elektrycznie wraz z podgrzewaniem, aktywny tempomat, fotele podgrzewane oraz wentylowane. Dodatkowo w samochodzie jest jonizacja zapachowa. Zawieszenie adaptacyjne, pneumatyczne z możliwością regulacji wysokości zawieszenia góra-dół. Nawigacja professional. Fotele oczywiście są z pamięcią oraz dodatkowo posiadają funkcję masażu. Klimatyzacja w samochodzie jest czterostrefowa i z tyłu również mamy dodatkowo mocowania fotelików dziecięcych Isofix oraz, tak jak Państwo widzą, rolety z tyłu. Przejdźmy jeszcze do bagażnika.
Przestrzeń, jak widać, bardzo duża. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.